O, nowe coinsy. www.futcoins.pl. Tanie. Sprawdź link w opisie.
Hej wszystkim, z tej strony KapitanAlien, witam was bardzo ciepło w dzisiejszym bardzo nietypowym meczu, bo zaprosiłem gościa z mojej galaktyki. Pozwólcie, że przedstawię wam Tomtrixa. Cześć Tomtrix, witam. Bardzo mi miło. Tomtrix powiedział, że bardzo was pozdrawia i cieszy się, że może tutaj zagrać z ludźmi, prawda? Znaczy, no, ze mną, udającego człowieka. Dobra, Tomtrix, ja wybrałem Real Madryt, więc... No, Real, no tak, ja wiem, że ty chcesz też grać Realem Madryt, więc śmiało, będzie bardzo ciekawie, bo zespoły są takie same. Ja... Tomtrix, słuchaj. Tomtrix. <laughs> Wybierz zespół. Okej, moi kochani, a więc Tomtrix... Okej, Tomtrix, zaczynaj, bo to twoja piłka. Ja ustawiam sobie... Czy ja będę mógł dzisiaj cokolwiek powiedzieć? <laughs> Okej, a więc tutaj Tomtrix będzie wykonywał rzut rożny. Ja oczywiście już się bronię. O! Oh, damn! Damn, było grubo. Było naprawdę grubo, mogło coś z tego wyjść. Jestem bardzo trzaskany tu ostro. <laughs> Wszystko okej? Okej. Dobra, uwaga. Rzut rożny. Chłopaki, bronić! Jezu, no co się dzieje? Złapał piłę w łapę. Dobra, nie rozumiem, dlaczego moi się tak dziwnie zachowują. Zrobimy tak na krótko. Okej. Dobra, i rozgrywamy może tam daleko. Wypuszczenie, nie wiem na kogo to było. Na kogo to było? I uderzenie Isco! Ej. Okej, widzę, dzisiaj będzie bardzo interesujący odcinek. Nie powiem, nie powiem. O Jezu, nie tam, nie tam, ale odbierzesz, dawaj stary, odbierzesz. Nikt nie odbiera tej piłki, no tak nie może być! Halo! Halo! I teraz... Halo, kto <gasps> Nie, ja mam zamienionego pada! Mam zamienionego pada! Absolutnie! Mam zamienionego pada! Tak nie może być! Cofają się chłopaki, nie dają tutaj przeciwnikowi w ogóle żadnych szans na rozegranie akcji. Pięknie, obrona działa. Czy to jest to, co ja myślę? Czy to jest karny?
To nie jest karny. To nie jest karny. A, nie jest karny! Jak? To ty dostałeś żółtą! Dobrze, bardzo dobrze. Tak ma być. Jest, jest! Hernandez! Hernandez, oddaj piłkę, dobrze. Hernandez oddał piłkę. Nic nie mogę zrobić. Nikt mi się nie wystawia. Jest tam! Świetnie! Ale zdjęta piła, nie! Podaj! Strzel to! Cokolwiek zrób! Ale go tam prawie zniszczył Bale. Ładnie, ładnie, jest moja gała. I moja, nie jest moja. Kurde. Dobra, Tom Trix atakuje. Po skrzydle. Oj, będzie... Myślałem, że będzie strzał z dystansu. Jest! Pięknie przejęta piłka. Tam spodziewałem się naprawdę bardzo potężnego strzału z dystansu, jednak go nie było. Co jest bardzo dobre dla mnie. Okej, teraz Bale. Bale po skrzydle. Bale! Świetnie kiwa! Świetnie omija przeciwników, obrońców, ale nic mu to nie daje. Dobrze. Aj, aj, aj! Faulowany? Nikt nie był faulowany. Jezu! O! O! Mógłbym z jakimś trikiem to zrobić, pięteczką czy coś. Oh my god. Dobra, chłopaki, cofamy się, cofamy się. Nie ma spania, nie ma spania. Pepe, Pepunio, dawaj. Dobrze, zagęszczamy tutaj pole, zagęszczamy pole. Tak jest! I Cross odbiera. I tam wypuszczenie na Ronaldo. Ronaldo spokojnie do tego dobiegnie. Ronaldo! Ronaldo daje radę. Daje radę Ronaldo. Co zrobi? Do środku. O! O! To... A! Co? Nie, nie, nie. Nie, tak nie może być. To jest nienormalne. To nie było normalne. Dobra, wracamy się. Już tutaj z akcją lecimy. Chłopaki, dawać, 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 dawać. Cross się cofnął bardzo głęboko. Świetnie, to może Cross teraz spróbuje coś odebrać, bo Cross jest tutaj jednym z naprawdę lepszych zawodników do takich rzeczy. Jest! O! Dobrze, byłem faulowany, tak jest, nie ma, byłem faulowany, jesteś słaby. Pluj, pluj mi w twarz, pluj mi w twarz. Już rozumiecie, dlaczego często nie zapraszam swoich gości ze swojej galaktyki, znaczy swoich gości, moich rodaków. Bo właśnie takie rzeczy się dzieją, ale mniejsza z tym, bo tutaj trzeba grać, tutaj trzeba rozwalać i ja już pomału będę się do tego szykował. Oj, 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 faul za faulem, nie wiem gdzie tam jaki faul był. Graj, muszę coś tutaj zrobić, bo jak padnie faktycznie jakaś dobra akcja. Ej, easy peasy, dobra. To my może od razu wypuszczenie jakieś do przodu, pach, tam na Bale'a, Bale to przejmie, ale Bale się tam przepchnął. Och, minimalnie brakowało, aby odebrał piłkę. Jest, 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 jest w natarciu przeciwnik, oczywiście powstrzymywany bardzo sprawnie, bardzo ładnie. Tak jest i może teraz coś do przodu tutaj, chłopaki, jakieś, nie wiem, ale trzeba poszanować piłeczkę, trzeba nią pograć, tak jest, tak jest, tak jest. Bale, wróć się, jest! To jest Rodriguez! Rodriguez!
Rodriguez! Ładuje piłeczkę, ale jak, ale jak, ale jak? Zobaczcie sami, moi drodzy. Tak jest, piękny. To chyba wolej się nazywa nawet, bym powiedział. Okej. To Rodriguez strzela. Rodriguez strzela bramkę. Bardzo ładnie powstrzymany, co prawda był faul. Nie wiem, czy nie na pograniczu karnego. Będzie kolejna kartka. Tym razem dla Marcelo. Może to być kurde niebezpieczne. Dobra, 66 minuta z wynikiem 1-0 to wcale nie jest tak dużo. To wcale nie jest tak dużo. Nie wiem, czy był faul, nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale wiem, że trzeba tutaj pokryć wszystkich zawodników. Dobrze. I przepchnięty. O nie! Nie. Nie. Dobra, uwaga. Dudek dance, Dudek dance, wierzę w Dudka. Wierzę w Dudek dance, wierzę... No! Jak? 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 No to nie może tak być. Tak nie może być, nie rozumiem. Ja to muszę wygrać, bo mój YouTube, no! Mój YouTube! O! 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 Nie! A i to tak tak blisko było! To odbierz mu to! Dobrze, tak jest. I dobrze. No nie! No tak to się nie robi! Tak to się nie robi. Cio! Ani słowa! Okej, Tom Trix tutaj próbuje jakichś swoich rajdów i sztuczek. No na chwilę obecną powiedziałbym mu, że nawet mu wychodzi, no. Nawet mu wychodzi. Aby nie było kolejnego
O
Dobra, moi kochani, a więc przyszedł czas, aby pokazać Tom Trixowi, jak grają prawdziwi mężczyźni. Zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to. O, świetnie mu pokazałem! No nie mieli tak grać! Nie mieli! W ogóle nic nie chcą grać, nic! Moi w ogóle nic nie chcą grać! Ja nie wiem. Dobra, czy będę miał jeszcze szansę, aby to nadrobić? Zobaczmy, czy będę miał szansę. Błagam, sędzia, nie kończ tego, błagam cię. Nie kończ tego, sędzia, sędzia! Jest, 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 jest! Nie! No co? Bale! Bale! Nie tak słabo, nie, nie! Mam nadzieję, jeszcze raz, że się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.